Cześć, witajcie. Szybko, szybko muszę nagrywać, bo, no bo, no siedziałem właśnie, e, zlecenie, zlecenie próbowałem trochę nadrobić, wiecie, no, 10 godzin pracy, potem wracam coś ogarnąć, zjeść i nagrywam, e, ponieważ tak jak wczoraj wspominałem, e, tak, mam, jest, jest propozycja, jest spora propozycja, jest dużo nagrań i naprawdę biorę bardzo, bardzo mocno pod uwagę to, że, że po prostu po wakacjach, po urlopie, nie wrócę już po prostu do pracy, tylko zostanę z nagraniami. Mam. Tych nagrań na tyle, żeby, żeby spokojnie, spokojnie na kilka miesięcy wstępnie tak widzę po prostu to, co mam w e, jakieś tam propozycje, że kilka miesięcy na pewno wytrwam sam, na samych nagraniach i zarobię, zarobię pieniądze, żeby się utrzymać w Polsce, to, to na pewno. Tak więc, tak więc no liczę na to, mam nadzieję, że to wszystko jakoś ładnie się ułoży. Trzymacie kciuki, dziękuję Wam bardzo. Wszystkim również dziękuję za to, że odwiedzają tam. E, Mój blog, na którym artykuł, który będę dzisiaj czytał, będzie tekst i że wybieracie sobie reklamy i że w nie klikacie, bo to przynosi kasę, tak samo jak oglądanie reklam na YouTubie. Dziękuję wszystkim bardzo serdecznie za to, za to, jak i dziękuję bardzo za wsparcie na patronajcie, ponieważ, ponieważ tam też jest stała kasa, a przychodzi... Tak na, wszystko idzie na tłumaczenia przeznaczone, a, no i liczę na to, że jak będę, będę w Polsce, to będzie, będzie, mm, będę mógł więcej czytać, będę mógł więcej czytać i cały czas czytać, i tak więc tak więc <laughs> trzymajcie kciuki, wszystko mam nadzieję, będzie dobrze. A my przechodzimy do tematu. Dzisiaj kolejne Gwardia Śmierci, kolejny artykuł, i przechodzimy do słynnych kampanii. Przez 10 tysięcy standardowych lat Gwardia Śmierci bezlitośnie nękała sługi fałszywego imperatora, znaczy według nich fałszywego. My już wiemy, że jak ktoś tutaj u nas na forum powie fałszywego, to od razu i o i jadą już po nich. Marines zarazy rozprzestrzeniali plagę i choroby pośród gwiazd, niszcząc swoich przeciwników z nieustępliwą determinacją. Zniszczyli niezliczone światy, zepsuli i sprofanowali niezliczone armie, walcząc w długiej wojnie w imieniu Mortariona i wszechmogącego nurgla. I tak. E Milenia 30-31, tu są, tu są takie e, kampanie, jest tego troszkę, e, ojej, dużo tego jest, dobra, e, dobra. No to, no to lecimy z tematem. Droga, potępie, podbój, droga ku potępieniu, to są właśnie te dwa milenia, 30-31, pierwsza, pierwsza słynna kampania, podbój Galaspar, 30 milenium, bliższa data nieznana. To pierwsza niezależna kampania, przeprowadzona przez Gwardię Śmierci po tym, jak Mortarion objął władzę nad 14 Legionem, czyli jeszcze, czyli jeszcze nie są spaczeni. Podbój niezintegrowanego świata roju Galaspar nadeżał, należał do najbardziej znanych i brutalnych zwycięstw Wielkiej Krucjaty w segmentum Pacificus. Galaspar był głównym światem rojem, zlokalizowanym w sercu Małego Gwiezdnego Imperium, składającego się z 11 układów gwiezdnych jednej gromady. Galaspar i jego satrapie, światy przez całe stulecia znajdowały się pod jarzmem biurokratycznej tyranii znanej tylko pod nazwą Zakon, która własny lud redukowała do jednostek pracowniczych i dokonywała na nich eutanazji, kiedy tylko fizyczne ciała ludzi traciły swoją wartość dla systemu. Zakon rządził przy pomocy mieszanki niszczącej opresji i wymuszonej chemicznej zależności. Kiedy imperialne okręty ekspedycyjne po raz pierwszy weszły w gromadę Galaspar, zostały natychmiast ostrzelane, a wszelkie próby kontaktu ze strony Imperium napotkały odpowiedzi pełne przemocy. Szacowane zasoby militarne, które potrzebne były do zdobycia głównego układu Galaspar, były na tyle wielkie, że w tamtym momencie nie było możliwe zgromadzenie tak znacznych sił w jednym miejscu. Wtedy, dopiero co zjednoczony ze swoim legionem, prymarcha Mortarion zgłosił się do imperatora z prośbą o przydzielenie mu misji integracji gromady. Imperator zgodził się na jego prośbę. XIV Legion zaatakował bez ostrzeżenia, flota Gwardii Śmierci brutalnie przedarła się przez zewnętrzne linie obrony układu i skierowała wszystkie swoje okręty na stolice państwa. Nie dbając o cele poboczne, Gwardia Śmierci zaatakowała świat Rój, zabierając siłę konfliktu na powierzchnię planety. Pod osłoną ognia flagowców sam Mortarion dołączył do walki zastępując poprzez ogień i wzbierający pył w specjalnie skonfigurowanej barce czwarty konny. Barka rozbiła się o wyższe struktury głównego roju fortecy, budząc do życia potężne trzęsienie ziemi. Następnie siły Legionu przeprowadziły desant przy pomocy kapsu na pełną skalę, a szwadrony orłów m, burzy poszły w ślad za barką, wstępując na powierzchnię świata niczym siła natury. 11 tysięcy szaroopancerzonych kosmicznych marynarzy z Mortarionem na czele wypełniło ulice Roju. Na Galaspar przyszła sama śmierć. Powoli lecz nieubłaganie Gwardia Śmierci zabijała każdego, kto decydował się podnieść broń na jej Astartes. Oddziały żołnierzy zakonu w przerażeniu cofały się na widok niesamowitej rzezi prowadzonej przez ich niepowstrzymanego wroga, Generałowie zakonu, ślepi na warunki pola bitwy, kontynuowali wysyłane swoich, e, wysyłanie swoich odurzonych narkotykami żołnierzy niewolników do walki z opancerzonymi gigantami. Wynikła z tego masakra na, na niewyobrażalną skalę. Tego dnia nie było litości w karze dostarczonej przez gwardię, niezależnie od tego, czy wroga e, trzeba było dopaść w zatrutych, gnijących kanałach roju, czy na spalonych, radioaktywnych pustkowiach. Ani jeden członek zakonu nie pozostał przy życiu. Kiedy imperialna flota wsparcia przybyła na orbitę planety, jej członkowie byli przerażeni obrazem po bitwie. Miliardy ludzi zostało wyzwolonych w cudzysłowie przez gwardię śmierci i radowało się jak dzieci z możliwości zostania sługami imperatora i zaadaptowania jego nauk. W obliczu podboju Galaspar pozostałe światy gromady szybko skapitulowały i dobrowolnie poddały się imperialnej integracji pod dowolnymi wybranymi przez Imperium warunkami, tak długo jak długo kosy żniwiarzy trzymane były od nich na dystans. Integracja Kajor. Data nieznana, 30. milenium. Gwardia Śmierci natknęła się na świecie Kajor na wojowniczą rasę ludzi, która na przestrzeni mijających tysiącleci popadła w barbaryzm. A... W czasie rozległych badań prowadzonych z orbity planety nie odkryto żadnego śladu zaawansowanej technologii. Mimo to zmuszenie planety do posłuszeństwa zajęło czternastemu Legionowi niemal sześć miesięcy. Choć Kajorowie byli dzikusami uzbrojonymi w proste ostrza i prymitywną broń palną, to ich wojownicy byli w stanie utrzymać Gwardię Śmierci w szachu przez bardzo długi czas. Po upadku planety do uszu Imperium dotarło jednak, że po ich stronie walczyły poległe moce i niewidzialni sojusznicy. Każdej nocy potwory zrodzone z Czarnoksięstwa polowały i zabijały dla samej radości z przemocy. Krwawe, czerwone ogary czaiły się w mrocznych lasach, a jagernauty Gromu łamały linię Gwardii Śmierci każdą swoją szarżą. Fakt tego, iż cokolwiek mogło choć na chwilę zatrzymać Gwardii Śmierci, uznane zostało za cud. Wojownicy Mortariona walczyli z najróżniejszymi gatunkami Zinos i pokonali je wszystkie, ale to nie były stworzenia z krwi i kości. Te istoty zostały wezwane do życia przez czarnoksiężników Kajorów, ci magowie wylewali z siebie palące błyskawice, wzniecali ogień siłą woli i budzili trzęsienia ziemi wypowiedzianymi e, żądaniami. Każda moc ma jednak swoją cenę. Wraz z każdym kolejnym zwycięstwem Gwardii Śmierci jej astartes powoli odkrywali prawdziwe znaczenie tych słów. W sercu każdego z podbitych przez nich miast wojownicy gwardii odnajdywali wielkie budowle, które stały się znane jako krwawe świątynie. Każda z nich była pełną śmierci kaplicą zbudowaną z kości. Gwardia Śmierci zniszczyła każdą z nich, a wraz z upadkiem każdej kolejnej siła ich kajoria, kajorańskich przeciwników malała. Pod sam koniec operacji Gwardia Śmierci z łatwością niszczyła każdą wrogą siłę wysłaną przeciwko nim. Złożenie broni nie było w naturze kajorów, w związku z czym każdy mieszkaniec planety zginął w walce z Gwardią Śmierci albo z ręki kasty czarnoksiężników niezdolnych do odzyskania swojej dawnej mocy. <laughs> W przyszłości, w bardziej cichych momentach Wielkiej Krucjaty, Mortarion wiele razy myślał o kampanii na Kajor i zasępiał się. Cała operacja stała się również jednym z wielu argumentów Mortariona, który w czasie rady na Nikei stanął przeciwko posługiwaniu się czarnoksięstwem i mocami psionicznymi w imperium. Sąd nad Krypt. Data nieznana, 30. milenium, integracja Krypt była relatywnie krótką kampanią przeprowadzoną przez połączone siły Gwardii Śmierci i Wilków Luny przeciwko orkom z zamrożonych równin tej planety. Walczące razem przez ponad tydzień na mroźnej powierzchni planety, legiony Astartes zmieniły niebieski kolor lodu na wieczną zmarzlinę z ciemnej krwi Zinos. Po tej kampanii kapitan bitewny Nathaniel Garro i jego siódma wilka kompania zostali zapamiętani jako idealna drużyna do pary z kapitanem Garwielem Lokenem i jego dziesiątą kompanią wilków Luny. Kampania e, Prejksorska, data nieznana, 30. milenium, była to imperialna kampania integracyjna przeprowadzona przez połączone siły Gwardii Śmierci i Dzieci Imperatora. W czasie operacji kapitan Saul Tarwitz z Legionu Dzieci Imperatora zawarł przyjazne relacje z kapitanem bitewnym Nathanielem Garro. Według Garro Tarwitz był przykładem tego, że pomimo reputacji nadętych bufonów, którą zaskarbili sobie Astarte z Fulgrima, w trzecim Legionie wciąż są ludzie, którzy uosabiają ideały Imperium. Garo i Tarwic stali się honorowymi braćmi. Na przedramieniu swoich pancerzy każdy z nich wyciął sobie małego orła, który miał być symbolem długu, długu bitewnego wobec siebie nawzajem. Kiedy bracia witali się uściskiem wojownika, dwa orły łączyły się w imperialną akwilę. Bitwa o Gyros e, To pewnie już tu Grecy coś się czają, bo coś z Gyrosem, tak? Nie, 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 nie do końca. Data nieznana, 30 milenium. Bitwa o Gyros była wielką połączoną operacją integracyjną. Przeprowadzoną przez trzy legiony kosmicznych Marines: Wilki Luny, Gwardie Śmierci i Imperialne Pięści. Ich misją było zniszczenie armii ekstremalnie potężnego orkowego Herszta, Garkula Czarnego Kła. Pomimo sił przybyłych do walki z zielonoskórymi, to formacje Imperium znalazły się na skraju unicestwienia. Wtedy imperator, we własnej osobie, na pokładzie swojego okrętu, Bucephelus, przybył na pomoc swoim synom. Synom, na czele tysiąca Legio Castaudes poprowadził atak w samo serce wielkiej orkowej hordy. Czarny Kieł stoczył pojedynek z Mistrzem Ludzkości i zginął od jego miecza na szczycie własnego Garganta, podczas gdy Castodes położyli trupem całą resztę zielonoskórej hordy. Szacunki wskazują, że Castodes zabili ponad 100 tysięcy dzikich Zinos za cenę życia trzech swoich braci. Trzech, czajcie? E, e, po, tych, po tym monumentalnym zwycięstwie... Imperator upamiętnił poświęcenie Kestoudes poprzez wyrycie ich imion na własnym pancerzu wspomaganym. Bitwa o Renimar, 865 rok 30 milenium. Była to wielka kampania integracyjna przeprowadzona przez imperium pięści przeciwko orkowemu łak, tyrana z Grell z systemu Renimar, który znajdował się już, już pod oblężeniem Gwardii Śmierci i kosmicznych wilków. Prymarcha Rogald Dorn, u boku kapitana Arhamusa Dowódcy swoich uskarlów poprowadził 10 tysięcy imperialnych pięści przeciwko siłom zielonoskórych. Typowo dla swojego legionu imperialne pięści zbudowały ciężko obwarowane bulwary na całej planecie, które ograniczały przestrzeń manewru orków i zmuszały ich do rozbijania się o silną defensywę Astartes. Połączone... Połączonej potędze legionów Astartes pozwoliło to całkowicie zniszczyć przeważające siły Zinos. Integracja 154-4 Ipsen-Caldera, pierwszy rok 31 milenium, to dość nietypowa kampania z czasów Wielkiej Krucjaty, która polegała na sprowadzeniu świata 154-4, zwanego Ipsen, przez jego mieszkańców, pod imperialną integrację. Legion Salamander, prowadzony przez samego Wulkana, dołączył do sił gwardii śmierci prowadzonej przez Mortariona i żelaznych dłoni, e, prowadzonych przez Ferusa Manusa. Wiadomo, o, żelazne dłonie to Ferus Manus. E, Świat przed nimi był nierozwinięty i w dużej mierze niegościnny dla ludzkiego życia, ale posiadał cenne złoża minerałów. Imperialne siły napotkały jednak silny opór ze strony Eldarów, którzy na planecie zbudowali własny garnizon. Siły e, Xenosów, włączając w nie proroków, czarnoksiężników i innych psioników bitewnych, nie mogły spodziewać się zwycięstwa w walce z legionem Astartes, a co dopiero z trzema. Cień tajemnicy spadł na planetę, kiedy okazało się, że ludzcy mieszkańcy tego świata zdali się sprzyjać Eldarom, a przynajmniej nie powitali oni wyzwolenia ze strony ludzkich braci z radością. Salamandry dokonały dzieła i u boku mniejszych sił imperium pokonały Eldarów tak szybko, jak tylko można było się tego spodziewać. Po podboju Salamandry dowiedziały się, że Eldarowie bronili sieci menhirów, które służyły jako psioniczne przechaźniki energii dla gigantycznego łuku. W cieniu którego rozegrały się najbardziej brutalne i zaciekłe ataki ze strony Eldarów. Sam łuk został zlokalizowany dzięki tajemniczemu upamiętniaczowi przypisanemu do salamander, z którym wulkan przeprowadził nietypową rozmowę tuż przed bitwą. Po zakończeniu rzezi, wulkan ujrzał tego samego upamiętniacza włóczącego się przy łuku, kiedy to nagle zniknął w jego pobliżu. Wulkan i jego przyboczna gwardia Stosów znaleźli wejście do podziemnej komnaty pod łukiem. Z przerażeniem odkryli, że prymitywni mieszkańcy planety przeprowadzili tam dziwny rytuał, w którym najwyraźniej mieli oni zamiar złożyć ofiarę z mrocznego Eldara. Ostatecznie wulkan zrozumiał prawdę. Łuk był w rzeczywistości bramą mrocznych Eldarów do tego miejsca. Widział on już bramy, takie jak ta w przeszłości, jeszcze na nokturnie, kiedy to Eldarzy przybywali niszczyć jego rodzinną planetę. Eldarzy przejęli kontrolę nad portalem w walce ze swoimi mrocznymi kuzynami i tym samym to oni wyzwolili miejscową populację spod jarzma mrocznych Eldarów. Eldarzy byli postrzegani przez tutejszych jako wyzwoliciele. Przerażeni porażką swoich bohaterów z rąk żołnierzy Imperium, mieszkańcy Ipsen postanowili poświęcić schwytanego mrocznego Eldara, by opóźnić nieubłagany powrót jego pobratymców. Tajemniczy upamiętniacz, którego nie mogli nigdzie znaleźć, okazał się być samym imperatorem w przebraniu, który najwyraźniej przywiązywał do tej misji wielką wagę. Wulkan rozkazał oczyścić Ipsen i jego zdziczałą populację w ogniu. Oczyszczoną, przypominającą jego rodzimy świat, planetę nazwał Kaldera. Planeta była gotowa na przyjęcie nowych ludzkich osadników, którzy mieli korzystać z bogactwa zasobów planety ku chwale imperium. Kaldera to się chyba nazywała też jedna z planet e, z Dawn of War 2, prawda? I tam krwawych kruków kaldera, Tak coś kojarzę. Egzekucja Jorgalu. W piąty rok 31. milenium celem kampanii jorgalskiej była eksterminacja humanoidalnej rasy Zinos, znanej jako Jorgalowie. Ich podstawowa anatomia przypominała ludzką, a co więcej ich krew miała kolor ciemnokarmazynowy. W pewnym stopniu przypominający yy ludzką, ich mózgi i centralny system nerwowy był jednak zlokalizowany gdzieś po środku klatki piersiowej. Niemal każdy przedstawiciel tej rasy posiadał rozwinięte cybernetyczne wzmocnienia. Dłonie ich wojowników były zastąpione śmiercionośnymi pazurami, stopy zamienione były na koła, oczy na teleoptyczne kamery, a pod skórą każdy z nich nosił ochronny pancerz. Niektórzy z Jorgali w jamach, we wnętrzu. Swoich ciał kryli nawet broń typu igłowego. Zamieszkiwali oni dwa układy imperialnej przestrzeni, Tasak Beta i Falon. Fragmenty 1, 2 i 7 Wielkiej Kompanii z mortarionem na czele wytoczyły atak na główny świat cylindryczny Jorgalów. Pole bitwy okazało się idealnie pasować do unikalnych talentów Gwardii Śmierci. Jorgalowie oddychali mieszanką tlenu i azotu o dużej koncentracji chloru. Dla ludzi jest to mieszanka trująca, jednak płuca Astarte z XIV legionu mogły oprzeć się tej toksynie z jedynie drobnymi trudnościami. Pierwszy kapitan Kalas Typhon z, stanowił wsparcie dla Prymarchy, podczas gdy komandor Ignatius Grulgor spenetrował gromadę napędową i przejął kontrolę nad centrum energetycznym świata cylindrycznego. Kapitan bitewny Nathaniel Garro, walcząc u boku elitarnej kadry Sióstr Ciszy, zneutralizował wylęgarnię tej konstrukcji. Po ciężko wywalczonym zwycięstwie z kontyngentu Adeptus Mechanicus, służącego na pokładzie Widma Śmierci, dało się słyszeć prośby o przyznanie tych kapłanom kilku dni na ograbienie planety z technologii Zinos. Mortarion jednak odmówił, mając w pamięci rozkaz Malkaldora Sygility, atak na Jorgalów miał zakończyć się ich eksterminacją, niczym więcej. Mistrz Gwardii Śmierci zwyczajnie nie widział powodu, by dodawać do celów misji coś jeszcze. Z tego, co udało mu się zrozumieć, po tych Zinos nie miało się ostać zupełnie nic. Bitwa o Isztwan Extremis, piąty rok 31 milenium. Elitarna pierwsza kompania dzieci imperatora walczyła u boku VII Wielkiej Kompanii Gwardii Śmierci pod dowództwem Nataniela Garro przeciwko zradzieckiej rebelii z Isztwana Extremis, najdalej wysuniętej planety, układu Isztwan. Podczas walki z potężną psioniczką Slanesza, znaną jako śpiewaczka, garro doznał poważnych obrażeń. Jego klatka piersiowa i ramię były zmiażdżone, nie wspominając już w ogóle o stracie prawej nogi. Uratowała go tylko dobrze wymierzona w czasie e, interwencja konsiliarza z Legionu Dzieci Imperatora Fabiusa. Znajdując się w rozpaczliwej sytuacji po środku pola bitwy, Lord Komandor Eidolon z Legionu Dzieci Imperatora postanowił użyć swojej ukrywanej do tego momentu nieznanej jego braciom umiejętności. Jego zmodyfikowana tchawica połączona z wokalnym okrzykiem Lorda Komandora pozwoliła mu na wykonanie paraliżującego nerwy okrzyku podobnego temu, który za swojego istnienia wykonywali niektórzy wojownicy wybitej przez Legion Fulgrima rasy Zinos, Laerowie. Fala uderzeniowa o krzyku lorda komandora zabiła śpiewaczkę, i dzięki temu Astartes powrócili do swojej floty zwycięsko. Bitwa o Isztwan 3. E, rok 5 31 milenium. No to o niej już wszystko wiemy, już w artykule naprawdę nie było nic nowego. Tu mi Dawid pisze, no w kółko wałkujemy, wiadomo. E, potem jest masakra strefy zrzutu na Isztwanie 5. Również tam jest sporo tego, sporo tego powtarzającego się. No dobrze, coś tu mam. Świat Isztwan stał się świadkiem słynnej masakry. Kiedy to zdradzieckie legiony Horusa postanowiły ustanowić tam swój przyczółek po wirusowym bombardowaniu Isztwana V, po dowiedzeniu się o zdradzie i okrucieństwie, którego przyczyną był Horus, imperator wysłał do układu Isztwan siedem lojalistycznych legionów, których zadaniem było zduszenie buntu Prymarchów. Żelazne Dłonie, Salamandry i Krucza Gwardia stanowiły pierwszą falę ataku, ale ich siły zostały odepchnięte przez siłę taktycznego geniuszu Horusa i oszalałych kosmicznych Marines chaosu. Rezerwy lojalistów ruszyły na pomoc, ale cztery legiony kosmicznych Marines, żelazni wojownicy, Legion Alfa, niosący Słowo i władcy nocy, które miały pomóc w zdławieniu rebelii, same zdradziły imperatora i już od jakiegoś czasu przygotowywały się na zgięcie kolan przed Horusem. Trzy lojalistyczne legiony, pozostające na polu bitwy, zostały niemal całkowicie zniszczone w ogniu krzyżowym, jednak kilku tysiącom ocalałych lojalistów udało się uciec z planety, nie byli jednak w stanie odegrać żadnej ważnej roli w dalszej obronie imperium. W czasie tego starcia Gwardia Śmierci korzystała w dużej mierze z ataków z zaskoczenia z zamaskowanych miejsc, min, broni chemicznej i fal niszczącego ognia prowadzonego z bliskiej odległości. Szczególnie za żarcie walczyli Zasia Starte z legionu Salamander, którzy odpowiedzieli typową dla wulkana furią w boju, co wywarło swoje niszczące piętno na obu legionach. W wyniku powstałej rzezi Fulgrim stanął twarzą w twarz ze swoim byłym bratem i przyjacielem, Ferusem Manusem. Prymarchowie zwarli się w śmiertelnym uścisku, ale koniec końców Gorgon został śmiertelnie ranny, a na żądanie demonicznego ostrza e, zabranemu ze świątyni Zinos, znanych e, e, od Laerów, Fulgrim ściął głowę Prymarchy Żelaznych Dłoni. No nie, no taki spoiler, ja nie wiedziałem co się stało z Ferusem, a tu po prostu, no dobra, no, no głowę mu obciął do bani. E, wojna domowa, która zaczęła gromadzić swoje śmiertelne żniwo na istwanie pięć, na całe siedem lat pogrążyła imperium w anarchii, śmierci i chaosie, zapamiętanej jako herezja Horusa. To wiadomo. E, prześladowanie Białych Szram lata się od, od e, 007 do 011 31 milenium. Przez cztery następne lata Gwardia Śmierci nieustannie nękała flotę Białych Szram, która została uwięziona z daleka od tery. O tym ostatnio czytałem, i tak te właśnie Białe Szramy się tu w tym artykule. W tym artykule e, przewijają. Celem Jagataja nie było zdążenie na terre przed wielką bitwą, która miała mieć tam miejsce, ale spowolnienie sił zdrajców na tyle, na ile było to możliwe. Białe Szramy straciły w tej walce e, niemal, niemal jedną trzecią swoich sił po niemal czterech latach. Gwardia Śmierci i spory kontyngent dzieci imperatora, dwie siły nieustannie polujące na flotę Jagataja, były już pewne że flota z Mundus Planus jest bliska ostatecznego zniszczenia. Zdrajcy przywykli już do strategii pią Piątego Legionu i zdawali sobie sprawę, że Kagan był powoli zapędzany w kozi róg. W tej rozpaczliwej sytuacji białe szramy podjęły swoją ostatnią desperacką próbę. Zwiadowcy floty odkryli ukrytą konstrukcję nawigatorską Wrywcie osnowy Katalus wewnątrz odnaleźli natomiast mm, artefakt Czarne Szkło, o którym też ostatnio czytałem. Eee, I to tam był to, m, o wiele mniej potężny prototyp złotego tronu imperatora zdolny do otworzenia portalu osnowy. i Jesugei poświęcił się, siadając na tronie i skupiając swoją psychiczną moc na otworzenie portalu, co pozwoliło flocie V Legionu na ucieczkę przed Wielką Frotą Zdrajców i powrót do materium na skraju segmentum Solar. Bitwa o Perditus, ósmy rok 31. milenium, kiedy Mroczne Anioły otrzymały astropatyczną informację z pobliskiego układu Perditus, ich siły ruszyły na spotkanie wroga. Po swoim przybyciu okazało się, że siły pierwszego legionu weszły w sam środek konfliktu między żelaznymi dłońmi z 98 kompanii, prowadzonymi przez kasalira Loramecha, a kontyngentem Gwardii Śmierci, prowadzonym przez kapitana Kalasa Tajfona. Obie strony walczyły o kontrolę nad starożytnym urządzeniem znanym tylko jako Machina Tuhulchy. Urządzenie to było zdolne do wykonywania precyzyjnych i efektywnych skoków przez osnowę, siły żelaznych dłoni i gwardii śmierci, stojąc teraz przed nowym, silniejszym niż nawet ich połączone siły wrogiem, postanowiły wycofać swoich Astartes z powierzchni świata na żądanie Lyona L. Johnsona. Machina Tuchulchy wpadła w ręce Mrocznych Aniołów. Ku zdziwieniu obu walczących ze sobą dowódców, Prymarcha I Legionu rozkazał zbombardować planetę przed zniknięciem swojej floty. Incydent, incydent na Duel, dziewiąty rok, uniknąwszy 31. milenium, uniknąwszy śmierci na Arisak, jedna z ocalałych komórek rozbitych legionów e, żelaznych dłoni pod dowództwem Szadraka Medusona, przeprowadziła próbę zabójstwa e, na mistrzu wojny Horusie na Duel, mając u boku Swoich braci, Fulgrima i Mortariona, Horus wyszedł z tego cało, a co gorsza, zdał sobie sprawę z tego, jak wielkim zagrożeniem były dla niego rozbite legiony. Kapitan Tybalt Mar otrzymał od niego pozwolenie na powzięcie każdej stosownej akcji, którą ten uzna za stosowne, by raz na zawsze wykorzenić wszystkich Astartes z osieroconych, zapędzonych na skraj zagłady legionów. Bitwa o Molech, Dziewiąty rok, 31 milenium. Horus poprowadził wielką inwazję, w której siły e, wchodzili mm, Wchodziły, wchodzili synowie Horusa i Gwardia Śmierci na świat fortecem Molech. Jego celem było zawładnięcie mocą porównywalną z tą, którą dzierżył Imperator, posługując się do tego celu ukrytym portalem osnowy prowadzącym do Królestwa Chaosu. W punkcie kulminacyjnym konfliktu rycerski dom Divine odwrócił się od Imperatora i przyłączył do sił zdrajców, zostawiając obrońców Molech na pewną śmierć. W tej rozpaczliwej sytuacji formacja elitarna, elitarnych błędnych rycerzy, tajemny lojalistyczny zakon agentów imperatora, został wysłany na molech przez Malkadora Sygilitę. Członkowie formacji mieli utorować drogę na flagowic mistrza wojny kosmicznym Wilkom. Okazało się jednak, że Horus, teraz wzmocniony przez rujnujące moce, jest niepokonany i jedynie garstce błędnych rycerzy udało się uciec z powrotem na terre. I bitwa o Terrę, to jest rok 14 31 milenium, Kiedy wydarzenia Herez i Horusa zbliżały się do swojej tragicznej konkluzji 9 standardowych lat po zdradzie na Isztwanie III w 5 roku 31 milenium, Legiony nieprzypisane do obrony terry zaczęły ścigać się przez osnowę. Poświęcając wszystko, by ich Astartes mogli stanąć w obronie ojczystego świata ludzkości. Zdradzieckie legiony zgromadziły swoje siły nad imperialnym pałacem. Bitwa o Terre była ostateczną konfrontacją Herezji Horusa, która rozdarła Terre między siłami chaosu a z mistrzem wojny. Horusem na czele, a armią lojalistów, której przewodził Imperator ludzkości. Kiedy Horus zbliżał się do ostatecznego oblężenia samej tery, wojownicy gwardii śmierci zostali uwięzieni w Osnowie i zaatakowani przez plagi zrodzone z samego Empireum. Przypadłości, choroby i mutacje, które dotknęły legionistów, były tak silne, że nawet ich wrodzona odporność nie mogła sobie z nimi poradzić. Wkrótce cały legion cierpiał na skutek chorób, które wypełniały ich ciała trującymi gazami rozkładu, rozkładały ich ciała od zewnątrz i zamieniały najsilniejszych ludzkich wojowników w okaleczonych, majaczących nieszczęśników. Choć nikt nie był w stanie powiedzieć, jakie siły zaatakowały dusze prymarchy władcy śmierci, czy był on może przeklęty już wcześniej, lub czy zawarł swój pakt w stanie gorączki, najprawdopodobniej błagał on o ratunek, a osnowa mu odpowiedziała, czyli wiadomo nurgl. Kiedy w końcu Legion Gwardii Śmierci wyłonił się z Osnowy, jego okręty i wojownicy całkowicie się zmienili. Niegdyś jaśniejące białe i szare pancerze Astartes były brudne, a szlachetni wojownicy zostali zamienieni w chodzące roje śmierci i abominacji. Co gorsze, Marines zarazy z Gwardii Śmierci byli teraz gospodarzami najbardziej złośliwych chorób, które ich nowy patron Bóg Plagi Nurgl był w stanie opracować. Skazana na bezśmiertny stan rozkładu, Gwardia Śmierci, miała od tej pory szerzyć zarazy na całej długości galaktyki dla większej chwały Ich Ojca Plak. Siły lojalistów w swojej obronie pałacu imperialnego okazały się ostatecznie zwycięskie. Horus został zabity przez psioniczne moce, uwolnione przez samego imperatora na pokładzie jego mściwego ducha, znaczy mściwego ducha Horusa. Mimo to mistrz ludzkości został śmiertelnie ranny, jak wiadomo, został posadzony na Złotym Tronie. Imperialne okręty, które ruszyły w pościg za flotą plagi Mortariona, Mijały na swej drodze jedynie zniszczone światy, gdzie trupy ułożone były w wysokie stosy, ocalali ludzie, błagali o śmierć i ucieczkę od własnych koszmarów, a co gorsze, tysiące planet zwyczajnie zniknęło i nikt nigdy więcej o nich nie słyszał. Ostatecznie, po dokonaniu niezliczonych okrucieństw, Gwardia Śmierci zdołała dotrzeć do oka terroru, gdzie oni i ich bracia w zdradzie ukryli się przed zemstą Imperium. I to tyle, jeśli chodzi o dzisiejszy odcinek. Następnym będę kontynuował. Czas remisji, czyli lata, czyli milenia od 32 do 1941. Tak więc, tak więc, zapraszam już, już teraz do najbliższego do odcinka, w którym będę, będę czytał o gwardii, a pewnie jutro będzie coś o białych szramach. W międzyczasie nie mam jakoś na razie innych artykułów. Tak więc, mm, tak więc, cóż. To tyle na dzisiaj. Dziękuję Wam bardzo serdecznie. Subskrybujcie, lajkujcie, komentujcie, na pewno się Daj Monnikos, odezwie za z jakąś ciekawostką. Eee, tak, więc, tak więc co? Tyle na dzisiaj tak. Dziękuję wam bardzo jeszcze raz, trzymajcie się i do następnego odcinka. Cześć. Czytał Wojtek.